Znajdujemy się w Data Center 2 Beyond.pl. To najbardziej zrównoważone i najbezpieczniejsze centrum danych w Polsce oraz jedno z najbezpieczniejszych centrum danych w Unii Europejskiej. Od momentu uruchomienia w 2016 roku nie odnotowaliśmy żadnej przerwy w działaniu obiektu. To dla każdego biznesu e-commerce gwarancja niezawodności i stuprocentowej dostępności sklepów dla klientów. Zaufała nam jedna z najpopularniejszych platform e-commerce w Polsce, IdoSell. Wybierając IdoSell do obsługi Twojego sklepu internetowego, masz po prostu pewność, że takie kwestie jak awaria sprzętowa serwerowni została wyeliminowana i nie będzie przyczyną niedostępności Twojego sklepu i spadku przychodów. W Beyond.pl współpracujemy z wieloma operatorami telekomunikacyjnymi, globalnymi i polskimi, którzy swoim zasięgiem pokrywają cały kraj oraz Europę, a to gwarancja, że w przypadku utraty jednej nitki łączności sklep w IdoSell automatycznie skorzysta z usługi innego teleoperatora. Korzystając z IdoSell, bezpiecznie dotrzesz ze swoimi produktami do klientów w całej Polsce i Unii Europejskiej 24 godziny na dobę. W Beyond.pl zasilamy nasze obiekty w 100% energią zieloną. Jesteśmy jednym z najbardziej efektywnych energetycznie centrum danych w Polsce i w regionie. Posiadamy sprzęt IT, który również minimalizuje konsumpcję energii, dzięki czemu sklep w IdoSell korzysta z najbardziej przyjaznej środowisku infrastruktury IT w Polsce. Bezpieczeństwo sklepu to również bezpieczeństwo przetwarzania danych osobowych. Do oferowanych przez IdoSell szyfrowanych połączeń oraz rygorystycznej polityki prywatności dokładamy certyfikacje potwierdzające, że w Beyond.pl dane klientów przetwarzane są zgodnie z międzynarodowymi standardami, takimi jak ISO 27001, SOC 2, czy też normę PCI DSS definiującą, w jaki sposób są przetwarzane dane posiadaczy kart kredytowych. Uważam, że IdoSell wraz ze swoim wielowymiarowym podejściem do bezpieczeństwa i zrównoważonego rozwoju jest rynkowym Mercedesem wśród dostawców platform e-commerce w Polsce.